Cześć! Honor siedem Lite, którego aktualnie trzymam w rękach, zadebiutował na polskim rynku dosłownie kilka dni temu. Ja od mniej więcej dwóch tygodni, może nawet trochę ponad, mam okazję testować właśnie to urządzenie i muszę Wam powiedzieć, że w cenie tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć złotych jestem przekonana, że nie znajdziecie sprzętu, który mając pięć, pięć i dwie dziesiąte cala potrafi wytrzymać tyle na baterii, co właśnie Honor siedem Lite. Zaintrygowałam? No to zapraszam do pełnej recenzji. Honor siedem Lite wykonany został naprawdę bardzo porządnie, jego plecki są aluminiowe, ale już wszystkie krawędzie są plastikowe. Wygląda na pierwszy rzut oka, że są one jak najbardziej również aluminiowe, ale po teście zęba, jak ja to nazywam, okazuje się, że jednak nie jest tak, jakby się mogło wydawać początkowo. Mimo wszystko smartfon wygląda naprawdę bardzo dobrze. Wykonany jest świetnie, tutaj nie mogę mieć żadnych zastrzeżeń do jego konstrukcji. Przyciski są dobrze osadzone w obudowie, nie latają, nie są, nie ma tutaj żadnych luzów, wszystko jest w jak najlepszym porządku. Obiektyw nieco niestety wystaje z obudowy, na szczęście jednak nie udało mi się go zarysować i nie sądzę, by było to w ogóle możliwe. Jeśli chodzi o czytnik linii papilarnych, co ciekawe, jest on nieco głębiej osadzony w obudowie niż w przypadku chociażby Huawei'a P dziewięć Lite, do którego to urządzenie jest nie bez powodu bardzo porównywalne. Czytnik, co ciekawe, działa troszeczkę jakby wolniej od tego w P dziewięć Lite, czy w P dziewięć, czy w, chociażby w Honorze pięć X, w pozostałych modelach Honora. To nie jest tak natychmiastowo, tylko jak widzicie, chwileczkę musimy odczekać, aż ekran nam się odblokuje. Mimo wszystko w dalszym ciągu uważam, że to jest bardzo dobry czas, jeśli chodzi o reakcję czytnika na przyłożenie palca do niego. Na prawej krawędzi mamy przyciski, włącznik umieszczony poniżej przycisków do regulacji głośności. Na dole mamy dwa grille głośnika, z czego tak naprawdę dźwięk wydobywa się tylko z prawej, z prawego otworu. Co ważne, ten dźwięk nie jest przesadnie metaliczny, nie jest spłaszczony. Dźwięk wydobywający się z niego, powiedziałabym nawet, że mimo tego, że jest mono, jest całkiem przyjemnej jakości, a jego głośność jest zadowalająca. Jeśli chodzi o port micro U S B, za jego pomocą możemy ładować oczywiście urządzenie. Ładowanie trwa dość długo, bo ponad trzy godziny nie ma, nie mamy tutaj szybkiego ładowania. I co najważniejsze, nie wspiera U S B O T G, przez co nie podłączymy sobie tutaj pendrive'a. Drugi otwór to tak naprawdę tylko i wyłącznie skrytka na mikrofon. Przechodzimy dalej. Lewa krawędź, szufladka na dwie karty nano SIM, ewentualnie jedną kartę nano SIM i rozszerzenie pamięci przez microSD. No i mamy jeszcze trzy i pół milimetrowy jack audio u góry na krawędzi górnej, no i oczywiście drugi mikrofon w celu redukcji szumów. Wyświetlacz pięć i dwie dziesiąte cala, rozdzielczość tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli, czyli czterysta dwadzieścia cztery P P I. Standardowa klawiatura, jaką znajdziemy we wszystkich smartfonach Huawei'a i Honora, z możliwością włączenia sobie tutaj pokazywania jeszcze ikony do Klawisz głosu, czyli do dyktowania i pisma odręcznego. Wtedy automatycznie pamiętajcie o tym, że zmniejsza nam się ta klawiatura, a właściwie zmniejsza nam się spacja, co nie jest do końca wygodne. Ja wolę sobie zawsze to wyłączyć i to ja pokazuję Wam od razu, jak to zrobić, bo często pojawiają się pytania do mnie właśnie, jak zrobić tak, żeby tej ikony na przykład mikrofonu nie było. No to już Wam pokazałam, jest to bardzo proste. Jeśli chodzi o czytelność czcionek, ja tutaj nie mam zupełnie żadnych zastrzeżeń. Full H D na przekątnej pięć i dwie dziesiąte cala jest całkowicie wystarczające. Powiedziałabym nawet, że e, zwykły użytkownik nie zauważyłby różnicy, jeżeli by to było Q H D, które tak naprawdę przy tej przekątnej jest totalnym bezsensem. Jeśli chodzi o jasność minimalną, jest, e, jest dobra. Wynosi sześć nitów, przez co korzystanie z telefonu nocą czy też w ciemnych pomieszczeniach jakoś strasznie nie razi w oczy. Jasność maksymalna natomiast, tak jak widzicie w tym momencie, jest wysoka. Faktycznie wynosi pięćset pięćdziesiąt nitów, pomiar tyle wykazał. I w słoneczne dni tak naprawdę widoczność jest bardzo dobra, co do tego nie mam większych wątpliwości, natomiast fakt, że ekran zbiera szybko, powiedziałabym nawet jak lep, odciski palców i wszelkiego rodzaju refleksy odbija, niestety no zdarza się, że częściowo nie jesteśmy w stanie dopatrzeć się czegoś na ekranie w słoneczne dni. Ale nie jest tak źle, znowu z drugiej strony nie przesadzajmy, zwłaszcza w telefonie za tysiąc sto złotych. W ustawieniach wyświetlacza, tak jak widzicie, możemy zmieniać sobie temperaturę barwową. Jak widzicie, tutaj nie ma dwóch dodatkowych opcji, które gdzieś tam w Honorach i Huawei'ach są implementowane, ale to wcale nie jest tak, że ich nie ma, one zostały po prostu przeniesione w inne miejsce. A chodzi mi o tryb wyłączenia dotyku, czyli ochrona przed przypadkowym uruchomieniem funkcji telefonu, zwłaszcza w kieszeni lub torebce. No i mamy też tryb obsługi w rękawiczkach, więc to, że nie ma tych ustawień w ustawieniach wyświetlacza, nie oznacza wcale, że nie ma ich tu w ogóle. Jeśli chodzi o aparat, mamy trzynaście megapikseli z tyłu, osiem z przodu. Interfejs standardowy, w każdym nowym Huawei'u taki znajdziemy. Te ikony się oczywiście zmieniają swoje położenie w zależności od tego, czy trzymamy telefon pionowo czy poziomo. Mamy tutaj całą masę ustawień, maksymalna rozdzielczość trzynaście megapikseli, cztery na trzy. Mamy śledzenie obiektu, wykrywanie uśmiechu. Mamy też ultramigawkę, dzięki czemu możemy przez dwukrotne naciśnięcie przycisku głośności, zmniejszania głośności, możemy sobie na zablokowanym ekranie uruchomić aparat. I to jest bardzo fajna opcja. Możemy oczywiście też nagrywać wideo czy robić selfie. No, jakość zdjęć określiłabym, że jest naprawdę dobra. Jak na tą półkę cenową wydaje mi się, że jak najbardziej w porządku. Oczywiście sami będziecie mogli to ocenić w recenzji na tabletowo. Wejdziecie sobie w link w opisie Tam będą wszelkie zdjęcia załączone w oryginalnej rozdzielczości, żebyście mogli zobaczyć, jak ta szczegółowość wygląda naprawdę. Odwzorowanie barw jest naprawdę spoko. Trudno tutaj mieć jakiekolwiek zastrzeżenia do tego. Wydaje mi się, że aparat można ocenić pozytywnie. Jeśli chodzi o czas pracy, bo ten prawdopodobnie interesuje Was w dość dużym stopniu, mamy tutaj akumulator o pojemności trzy tysiące miliamperogodzin. No i standardowo trzy plany zasilania: normalny, inteligentny i ultraoszczędny. Ja polecam korzystanie z telefonu na normalnym, bo nie ma tutaj żadnych optymalizacji procesów i sieci. No i muszę Wam powiedzieć, że jestem naprawdę mile zaskoczona czasem pracy tego smartfona, bo w moich rękach wytrzymywał średnio dwa trzy dni. Tak, dobrze słyszycie, trzy dni, z czego na włączonym ekranie sześć i pół godziny, jak tu widzicie, pięć ponad godziny, pięć i pół, pięć pięćdziesiąt, no ale najlepszy czas, jaki mi się udało uzyskać, siedem godzin czternaście minut. To jest naprawdę bardzo dobry czas, przy czym telefon działał prawie dwa dni. To jest naprawdę dobry czas, jeśli chodzi o smartfon pięciocalowy, że bardzo niewiele w ogóle telefonów aktualnie jest w stanie uzyskać takie czasy pracy. Natomiast tutaj się okazuje, że jest to całkowicie możliwe i wcale nie nierealne. Samo działanie telefonu według mnie stoi naprawdę na dobrym poziomie. Mamy tutaj Kirina sześćset pięćdziesiąt z Mali T osiemset trzydzieści z dwoma gigabajtami pamięci operacyjnej RAM. Całość oczywiście działa pod kontrolą Androida w wersji sześć zero z Emotion U I w wersji cztery jeden, czyli wszystko jest tutaj najnowsze. Poprawki bezpieczeństwa Google'a z pierwszego maja. Nie było żadnej aktualizacji od momentu, kiedy dostałam telefon do testów. Jedna rzecz, którą można zauważyć, to jest fakt, że faktycznie czasami zdarza się, że te aplikacje uruchamiają się nieco dłużej, niż byśmy tego oczekiwali. Niemniej trzeba pamiętać, że mamy tutaj dość szybką pamięć wewnętrzną, więc całość naprawdę działa całkiem przyjemnie. Poszczególne aplikacje, jeśli nie korzystamy z nich, nie mieliśmy uruchomionych ich w tle, faktycznie ładują się dość długo, co zresztą jesteście w stanie w tym momencie zobaczyć. Ale według mnie tutaj naprawdę nie można mieć większych zastrzeżeń do tego, jak to wszystko działa. Choć oczywiście musicie mieć świadomość, że jest to smartfon za tysiąc sto złotych i mimo tego, że się nie zawiesza, to czasami mogą wystąpić takie właśnie mniejsze lub większe zamułki. Mi się to co prawda nie zdarzyło, ale warto pamiętać, że mo-, mogę, może, mogą takie przypadki wystąpić. Jedyna rzecz, jaka, jedyny błąd faktycznie, jaki mi wystąpił w, przy, w, w ciągu tych dwóch tygodni korzystania z telefonu, to było nieoczekiwanie zatrzymanie, nieoczekiwane zatrzymanie Endomondo. To jest podobno dość popularny problem w przypadku smartfonów Huawei'a. Ja z nim do czynienia miałam pierwszy raz. Przejdźmy jeszcze do ustawień, które oferuje Honor siedem Lite. Są one całkowicie standardowe, jeśli weźmiemy pod uwagę ostatnie smartfony Huawei'a czy Honora. Od razu powiem, że w sterowaniu ruchem mamy do dyspozycji tylko i wyłącznie możliwość wyciszenia połączenia przychodzącego lub też wyciszenia czasu, liczniku czasu i alarmów przez obrócenie telefonu przodem do jakiejś powierzchni.
Nie ma, pod, nie ma wybudzania ekranu podwójnym tapnięciem, więc niestety nie łudźcie się, że coś takiego tutaj jest. Mamy przycisk wiszący, pasek nawigacyjny, możemy zmieniać kolejność przycisków wstecz i multitaskingu. Mamy zaplanowane włączanie i wyłączanie. Oczywiście jest prost, prosty interfejs, jeśli chodzi o korzystanie z ekranu i wszelkiego rodzaju ikony. Mamy tryb nie przeszkadzać. No i oczywiście trzeba pamiętać o możliwości wykorzystania czytnika linii papilarnych do różnych, różnego rodzaju gestów. Możemy sobie zsunąć belkę powiadomień, działa bez problemu, możemy odebrać rozmowę, zatrzymać alarm, możemy korzystać w zdjęciach, możemy przeglądać te zdjęcia, przesuwać prawo, lewo, bardzo fajna opcja. Jak najbardziej wszystko to działa tak jak należy. Jeśli chodzi o plusy Honora siedem Lite, to przede wszystkim bardzo dobry czas pracy, od pięciu do siedmiu godzin na włączonym ekranie, dwa do trzech dni. Jest tu dual SIM, ale trzeba pamiętać o tym, że hybrydowy, no i standby, czyli nieaktywny. Ogólne działanie według mnie na plus, choć czasami oczywiście trzeba uzbroić się w cierpliwość podczas uruchamiania aplikacji. Jest tutaj dioda powiadamiająca, która świeci na trzy kolory, czerwony, niebieski i zielony. Szybka pamięć wewnętrzna, obecność radia, czytnik linii papilarnych z obsługą gestów, które są naprawdę bardzo pomocne, aluminiowa obudowa, dobra jakość wykonania, no i przede wszystkim stosunek cena-jakość. Cena tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Minusy? No przede wszystkim długi czas ładowania, bo wynosi on ponad trzy godziny. Oprócz tego brak wsparcia dla U S B O T G, co niektórym oczywiście bardzo często się przydaje, inni z tego praktycznie nie korzystają. Niewymienny akumulator, głośnik mono, ale całkiem niezłej jakości, jak już wspominałam wcześniej. No i nie ma tutaj N F C, co chyba dla wielu z Was może się okazać największym minusem tego właśnie smartfona. No jest to też największa różnica w stosunku do Huawei P dziewięć Lite, który konkuruje z tym właśnie modelem Honorem siedem Lite, ale jest droższy o dwieście złotych aktualnie. No i to tyle, jeśli chodzi o Honora siedem Lite. W mojej opinii jest to naprawdę fajny smartfon, więc jeżeli zastanawialiście się nad wejściem w jego posiadanie, ja bym się na niego jak najbardziej decydowała, gdybym miała tysiąc sto złotych i, i potrzebowała smartfona, który po pierwsze dobrze działa, po drugie oferuje naprawdę świetny czas pracy. Jeśli macie jakieś pytania, zapraszam do komentarzy, zwłaszcza na tabletowo pod recenzją tekstową. No i co, trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie, miłego dnia, cześć!